Czarnem oberwany sufit, dziury w ścianach, brak podłogi, toaleta w kuchni. Tak wygląda jeden z lokali w tej gminie. Osiemdziesięciolatki, która miałaby w nim zamieszkać, nie stać na remont, dlatego apeluje o pomoc.
Gdzie to kibel w kuchni? No weź to. To już lepiej na dworze.
To miało być wymarzone mieszkanie, w którym osiemdziesięcioletnia pani Władysława w końcu zazna komfortu i spokoju. Jednak kiedy po podpisaniu umowy otrzymała od władz gminy klucze do mieszkania socjalnego, przecierała oczy ze zdumienia. Odpadający sufit, powybijane szyby i dziury w ścianach spowodowały, że seniorka od kilku miesięcy mieszka kątem u znajomych, bo na generalny remont zdewastowanego lokalu jej nie stać.
No jak tu mieszkać? Jak tu strasznie. Kibel w kuchni. No weź to. Ktoś przyjdzie do ciebie i jak jeszcze sama, no to sama, ale jak ktoś jest,
Za mieszkanie, w którym pani Władysława nie mieszka, musi płacić dwieście złotych miesięcznie. Aby doprowadzić pomieszczenia do ładu, musiałaby wydać z własnej kieszeni kilkanaście tysięcy złotych, bo jedyna pomoc, jaką otrzymała od urzędników, to wiaderko białej farby.
To mieszkanie oni przekazali starszej kobiecie, która ma dzisiaj prawie osiemdziesiąt lat i ma sobie to mieszkanie wyremontować. Nie wiem za co, nie wiem, kto ma jej w tym pomóc. Mnie się wydaje, że to należy do zadań gminy.
Nie czekając na działanie urzędników, w pomoc starszej kobiecie włączyli się wolontariusze, którzy nie tylko nagłośnili sprawę, ale także zakupili część wyposażenia do mieszkania.
Stan techniczny odbiega bardzo dużo od tego, o czym się ładnie mówi gdzieś tam na forum, i odbiega od standardów.
Mamy już dwudziesty pierwszy wiek i takie standardy, jakie tutaj pani zaproponowali, to, to, to w ogóle się nie mieści w głowie.
Władze gminy Czarne przyznają, że warunki mieszkaniowe nie są najlepsze i deklarują, że niebawem ponownie zajmą się sprawą.
To są budynki po byłych P G R-ach, jak my to mówimy, i one nie były wyremontowane. Natomiast gmina powoli swoimi możliwościami będzie pomagała pani.
Według burmistrza pomóc powinni nie tylko urzędnicy, ale także rodzina osiemdziesięciolatki. Dodaje także, że zasób mieszkań komunalnych w gminie jest mocno ograniczony przez zły stan techniczny, co potwierdzają także inni mieszkańcy gminy, którzy od lat starają się o własny kąt.
Jest dziura w ścianie, piec jest, gdzie no, ten piec na pewno będzie do zburzenia. No a na przykład no, no, no nie stać mnie na to, żeby wyremontować to mieszkanie.
Jest grzyb na ścianach, czy tam pleśń w ogóle, no to powiedzieli mi, że nic nie dadzą, żadnych materiałów ani nic, że po prostu to jest zamiana i mam sama sobie wyremontować, nie?
Osiemdziesięciolatka ma nadzieję, że zdąży jeszcze zamieszkać w wyremontowanym lokalu, ale do tego potrzebuje pomocy od ludzi dobrej woli.
Szczątki.